Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Maxek. Dziś zagramy sobie bez zbierania Power Cubesów Challenge. Jeśli film Wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę i zachęcam też do zostawienia suba z dzwonem, ponieważ za niedługo zbliża się giveaway. Teraz przejdźmy do gameplayu. Będziemy tutaj się troszkę kampić w krzakach, ale najlepiej na początku tutaj zabijać. Tutaj widzimy Frank. Oj, ale zginiemy w pierwszym meczu raczej. Tutaj trzeba uważać na tego Franka. Oczywiście jeśli zbiorę jakiegoś Power Cubesa, to naprawdę przepraszam. Bo tutaj na przykład jak atakuję jakiegoś człowieczka, to widzicie, że strasznie trudno. Tym bardziej, że tutaj musiałabym wyjść na środek. Jak widzicie, to jakiś Kevin. Na razie idzie dobrze, ale to będzie strasznie trudny challenge. Ojej. No Colt czasami jest strasznie dobry, więc trzeba uważać. Ale no też przepraszam za to, że się będę kampił, ale to po prostu na tej mapie się nie da inaczej grać. Bez Power Cubesów, więc naprawdę. Mi się wydaje, że ktoś jest w tym krzaku. Chciałbym sprawdzić. Boję się, że to może być jakiś ból. Nie jednak. Wow, niewidzialny Leon to był. No i dlatego właśnie zginęliśmy. Nie udało nam się w pierwszym meczu, ale teraz przechodzimy do drugiego. Widzimy się już w drugim meczyku właśnie, więc zobaczymy, jak nam teraz pójdzie. Zabilibyśmy tu jakiegoś bóla, ale jak już mówiłem, nie da się za bardzo. Gdy oni mają po dwa Power Cubesów, a my mamy zero, po dwa Power Cubesy, a nie Power Cubesów. Bo ktoś może mieć siedem Power Cubesów. Max, wymowa. Jesteś na odcinku. Tutaj musimy uważać na tego kulta, bo jak nam zasadzi serię, to jest po nas. Ale myślę, że jakbyśmy zajęli jakieś podium, to by było nawet spoko. Jeśli naprawdę chcielibyście, żebym nagrał bez chowania się do krzaków challenge, no to zostawcie tutaj łapeczkę w górę. No i pamiętajcie też o subie z dzwoneczkiem, bo zbliża się ten giveaway na dwadzieścia pięć subów, jeśli wbijecie te dwadzieścia pięć subów, a teraz niestety przegraliśmy challenge, musiałem się zabić, dlatego że zebrałem parę cubes, niestety. Ale tak bywa, więc dzisiejszy, dzisiejszy odcinek tak się zakończa, bardzo króciutki. Ja się z wami żegnam, pamiętajcie o łapce w górę, bo jeśli zostawicie pod tym filmem pięć łapek w górę, wbijamy bez chowania się do krzaków challenge i zachęcam zostawić suba z dzwonem, bo zbliża się naprawdę giveaway o dwadzieścia złotych Google Play.